Hej wszystkim, z tej strony Charmin, witam was bardzo serdecznie u Okazakiego. Także nareszcie nadszedł ten dzień, w którym <laughs> idziemy na randkę, ale coś przeczuwam, że Otomate nie da nam się z nią za bardzo cieszyć. Nie wiem, w każdą grę, w jaką od nich grałam, zawsze jak miała być jakaś randka, to zawsze jest albo jakieś porwanie, albo coś. Ja nie wiem. No ale dobra, trzymajmy kciuki, z racji tego, że to jest fandisk, to nie może, nie może być aż tak źle, prawda? E, także no, lecimy. Jaden, you can say cześć wszystkim.
Cześć wszystkim.
<laughs>
Can I also blow my nose?
Nie, you can't.
Okay.
Także Jaden powiedział cześć, także my wyruszamy. Mam nadzieję, że nie będzie kichał, ani innych rzeczy uskuteczniał w trakcie, ale no zobaczymy. Eee, Okej, przyjrzałam się sobie w lusterku i dodałam troszkę do mojego make-upu. No, cika, nie przesadzaj, bo cię chłop nie pozna. Wymamrotałam to do siebie, e, kiedy nakładałam czerwieńszą niż zazwyczaj szminkę, której normalnie do pracy nie nosiłam. Uuu. Okej, lepiej chyba już pójdę. Aha, i to właśnie jest Jaden. E, nie chciałabym, żeby Okazaki musiał na mnie czekać. Jednak zanim odchodzę, e, sprawdzam, czy wszystko na mnie dobrze leży i czy mój make-up wygląda prawidłowo. Nie wygląda chyba dziwnie, tak myślę. No dobra. Nie, może nie dałabym sobie e, szóstki z plusem, ale nie myślę, żebym musiała się wstydzić tego, co mam na sobie. W momencie, w którym e, chwyciłam moją torebkę, zadzwoniły drzwi. Aha, no i co tam? No i naprawdę dzisiaj właśnie miałam wychodzić, e, ale prawdopodobnie przegapiłabym dostawę. E, dzień dobry, a któż to tam?
おはよ
O, jak on ładnie wygląda, doberek. <laughs> Ciekawe, czego się nie cieszysz? Mężczyzna, którego dopiero co przecież miałam spotkać, stał teraz przed moimi drzwiami, e, nie zapowiadając się.
う。あ、いつもと違う服だ。髪 型もすっご くかわいい。
O, no, masz na teraz sobie inne ciuchy. Jeszcze zmieniłaś włosy, ale słodziaśnie wyglądasz. A dziękuję, starałam się. No cóż, przecież idę na randkę. E, znaczy się, czy przypadkiem nie mieliśmy się spotkać e, przy stacji pociągu?
うん。でも待ちき れなくて来ちゃった。
Znaczy nie pociągu, tylko tego, jak po koreańsku mówimy cichaciola, a po naszemu mówimy metro. E, tak, ale przecież nie mogłem się ciebie doczekać, a więc jestem.
Wygląda na to, że pojawianie się znikąd e, nadal w sobie ma. No to, to Okazaki raczej się nie zmieni, nie?
ご めん、まだ準備中だった。それな ら ここでお座りして待ってるけど。
Wybacz, wciąż się szykowałaś? Wiesz, mogę sobie tutaj usiąść i poczekać na ciebie. Nie, właśnie miałam iść otworzyć drzwi, a więc w porządku, ale...
邪魔。話すなら中でやれよ。
<laughs> No to pięknie. Blokujesz drzwi. Jeżeli macie zamiar rozmawiać, zróbcie to w środku. O, Kazuki, idziesz gdzieś?
和樹くんおはよう。
Dzień dobry, Kazuki.
今日は一日 お姉さん借 りてくね。
Muszę dzisiaj pożyczyć twoją siostrę. No przynajmniej ładnie się odnosi, nie?
別に好きに持ってけよ。
A bierz ją gdzie chcesz.
いちいち俺に許可取る必要ねえし。
Przecież nie, pozwoli- nie potrzebujesz mojego pozwolenia. O, widać, że młodemu się nie bardzo podoba.
で、今日は大学？
To co, idziesz dzisiaj do szkoły?
バ ンドの練習？
A może będziesz ćwiczył e, muzykę?
俺 もいつかライブ行ってみたいな。
Chciałabym cię kiedyś zobaczyć. No jak on się stara.
相変わらず人の話聞か ねえな。
Ty nigdy nie słuchasz tego, co ludzie do ciebie mówią. No, to też prawda. Ale nie musisz się Kazuki tak od razu denerwować. Kazuki przepchnął się i wyszedł. Westchnął tak, żebyśmy to usłyszeli. Musimy pójść na metro, żeby dostać się do planetarium, a więc ruszyliśmy w stronę stacji. Trzymaliśmy się za dłonie, e, idąc znanymi nam już e, drogami Shinjuku. Tylko to, nawet tylko to sprawiało, że byłam szczęśliwa.
プラネタリウム楽しみだね。
Naprawdę cieszę się, że pójdziemy do planetarium, ale boję się, e, że mogę tam przysnąć, jeżeli nie będę zbyt uważał.
でも気を抜いたら寝ちゃいそう。
<laughs> Przecież tak długo czekaliśmy na tę randkę, a więc staraj się, żeby chociaż być na chodzie. Myślę, że też niedaleko tam jest akwarium. Chciałabym zobaczyć planetarium, a potem e, jakiś film, a więc możemy tam pójść następnym razem.
水族館、前に行 った きりだな。
Ja już wcześniej byłem w tym akwarium. Jakie ryby lubisz?
うーん、クラゲ。
Eee, on lubi te takie, co, co, co my nie lubimy, jak na, na plaży tam takie brzydkie leżą. Nie pamiętam, jak to się po polsku nazywa. Meduza chyba? <laughs> Tak. Okej, okay, w takim razie lubi meduzy. Aha. Ale przecież meduzy nie są rybami. Ale w sumie nie chciałam mu tego mówić.
前に仕事の下見で吉成君と行った時は、クラゲを愛し げに見つ めす ぎて水槽からひっ ぺがされたよ。
Wiesz, pewnego razu, kiedy ja i Yoshinari przyglądaliśmy się miejscu przy, przez naszą pracę, wszystko sobie tam zapamiętałem. Eee, Yoshinari musiał mnie odciągnąć, zanim nie wpadłem do wody. Genialnie. Eee, mogłabym powiedzieć, że miał dobre wyczucie.
ええ、君まで吉成君 の肩持 つの？
Przepraszam, ty stajesz po jego stronie.
No raczej. E, jestem zdziwiona, że musiałeś pójść do akwa... tak, tego oceanarium, tak, z powodu twojej pracy.
外国の要人とかその家族とか日本を観光した いっていう人 は多いからね。
Wiesz, wiele międzynarodowych V I Pów lubi poz- przeoglądać, znaczy pooglądać sobie, co mamy tutaj w Japonii i co dla nas może być zwykłe.
詳しくは君にも言えないけど、今度 の仕 事もそん な。
Dokładnie. Nie mogę ci powiedzieć detali, ale moja następną, moją następną pracą jest... A nie mówiłam. Niech ktoś go zatrzyma. Ale, ale, ale my mamy randkę, zostawcie to. Co? Ktoś krzyczał i nagle ludzie rozpierzchli się wokół nas. Odwróciłam się w stronę, skąd dochodził dźwięk, żeby zobaczyć kobietę rozpłaszczoną, a jej dłoń... Aha, świetnie. Była wyciągnięta w stronę mężczyzny, który po... biegł, znaczy używając motoru, porwał jej torebkę. O nie, porywacz torebek!
いちかちゃん、通報お願い。
Ichika, zatrzymajmy się tutaj. A Okazaki? Okazaki obejrzał się dookoła i zaczął sprintować. Ale przecież e, kradziej, tak, złodziej, e, zaczął przed nim. Jeżeli miałby on go... E, I na dodatek był przecież na motocyklu.
スピードが出る前に止めないと。
Muszę go dorwać, zanim e, pojedzie szybciej. Przecież nawet Okazaki nie mógł złapać kogoś, kto jest na motorze. Albo przynajmniej tak myślałam.
やった。
Wezmę to. I... Okazaki wziął jakąś pustą puszkę e, i rzucił nią do przodu. Aha. E, udało mu się trafić. Mm. I spowodowało to, że ten człowiek stracił jakby kontrolę. Torebka wypadła mu z ręki, a motor jechał coraz szybciej. Kiedy... No i motocykl został oswobodzony od swojego <laughs> oprawcy, obracając się dookoła, wyhamowywując. <laughs> Złodziej został wytrącony e, oczywiście z pojazdu, e, ale podnosił się już, tak wykrzywiając się z bólu. No i bardzo dobrze ci. Aż cholera, cholera, ty dupku.
ふざけた真似しやがって。
Okazaki, on ma nóż.
分かってる。
Wiem. E, wszyscy zaczęli się wycofywać, kiedy tylko zobaczyli, że mężczyzna wyciągnął nóż. Z przyzwyczajenia spróbowałam dobyć swojej broni, ale zdałam sobie sprawę, że przecież nie mam jej przy sobie, bo jestem ubrana normalnie. Moim głównym zadaniem było upewnienie się, że ludziom nic się nie stanie. E, on jest uzbrojony, proszę się cofnąć, proszę do niego nie podchodzić. E, już zadzwoniłam, e, reportując ten incydent e, i stanęłam przed ludźmi, żeby ich skontrolować. W tym momencie Okazaki pobiegł za e, złodziejem, który zaczął się tchórzliwie wycofywać.
さっきのはてめえの仕業か。
A więc to ty. W tym momencie e, kryminalista e, odwrócił się w stronę Okazakiego i zaatakował go nożem. Okazaki!
だ。
No i proszę bardzo. Jednakże Okazakiemu bardzo łatwo udało się uniknąć ciosu e, i złapał mężczyznę za ramię. Jauć. I zaraz potem mężczyzna został popchnięty e, i przygwożdżony. No, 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 ale że tak powiem, ja bym wolała C G z randki w oceanarium. Nie wiem jak wy. Ech.
こんなもの振り回したらダメだよ。
Automate. Nie powinieneś wymachiwać ostrymi narzędziami. Okazaki wykręcił ramię mężczyzny, e, przyszpilając go do podłoża. E, także pozbył się zagrożenia z jego ręki.
離せこれ、てめえには関係ねえだろうが。
A puszczaj mnie, dupku. To wcale nie jest twoja sprawa. Jak się ludzie w ogóle gapią, weź się odsuńcie.
関係あります。俺、警察 だからね。
Oczywiście, że to moja sprawa. Jestem e, oficerem policji i także arestu- aresztuję cię teraz.
現行犯で逮捕。
嘘言うんじゃねえ。
Nie okłamuj mnie, pozwę cię.
どうぞ。
Proszę cię bardzo, zobaczymy się e, w sądzie.
訴えられるのは君だけど。というかこれ以上暴れられると、も っと荒っぽいこ としなきゃいけなくなるんだ。
Jeżeli wciąż e, będziesz stawiał opór, będę musiał użyć troszeczkę bardziej poważnych środków, żeby cię powstrzymać.
それはやりたくないから、おとなしくしてね。
A więc jeżeli nie chcesz, żeby to się stało, zachowuj się. Pobiegłam w stronę Okazakiego, który przygniatał mężczyznę z coraz większą siłą. Zabezpieczyłam nóż. Okazaki, czy on...
見ての通り、か すり傷一つ ないよ。
Jak widzisz, nic mi nie jest. Dzięki Bogu. Westchnęłam z, z ulgą. Eee, naprawdę oblał mnie zimny pot, kiedy zobaczyłam ten nóż. Cholera jasna, puszczaj mnie, no weź ze mnie zleź.
Hmm, Okej, ludzie zebrali się dookoła Okazakiego i podejrzanego, ale zaraz potem usłyszałam znajomy odgłos. Aha, zawsze lepiej późno niż wcale.
どいてください。警察です。
Policja, proszę zrobić drogę, proszę się stąd rozejść.
道を開けてください。
rozejść.
はあ、現場はここか。
Aha, czyżby to było miejsce e, akcji całej? Mhm. E, facjata, którą bardzo dobrze znałam, przechodziła sobie, e, przepychała się przez gapiów. Satake? Dobra, dobra, pięćdziesiąt trzy latka.
お、お嬢ちゃん は確 か特 防の。
O, a czyżby to nie nasza e, malutka panienka, która pracuje w R C P O? Tak, to ja i mam dzień wolny. E, o Jezu, przepraszam. E, tak, e, Hoshino i Okazaki z S P.
警視庁警備課の岡崎です。
Także witamy się. A ty, co ty tutaj robisz, Satake?
俺は近くを巡回中だったんだよ。
Patrolowałem niedaleko.
交番の連中も今来るはずだ。
E, chłopaki usłyszeli wasze wołanie.
んで、ひったく り 犯ってのはそいつか。
A więc to ten próbował okraść.
お前さんたちが確 保し てくれたってわけだな。
E, czy ty go właśnie zdjąłeś?
はい。今回はたまたま 居合わせたので、緊急事態ということで犯 人を 確保しました。
Tak. E, właśnie przed chwilą przechodziliśmy. Oczywiście było to nagły wypadek, e, a więc zatrzymaliśmy podejrzanego.
現行犯か。偶然にせよ 話は早い。
Zatrzymałeś go na gorącym uczynku.
私人逮捕だとまた手続きも違ってくるからな。
Hmm, to świetnie. E, jeżeli zaaresztowałbyś zwykłego jakby takiego przechodnia, tak, który nic nie zrobił, musieli, nasza praca wyglądałaby inaczej, tak, musiałby inne zeznanie i tak dalej, i tak dalej. Kiedy tylko współpracownicy, e, że tak powiem, nałożyli kajdanki na podejrzanego, e, Satake odwrócił się do mnie, skra- tak skracząc się, e, jak to się po polsku mówi, po głowie się drapiąc. O.
非番のところ悪いが同 行 してもらうぞ。
Przepraszam, że mówię tam, kiedy, mówię to, kiedy jesteście poza pracą, ale musicie ze mną pójść.
事 情説明もしても らいたいところだからな。
Potrzebujemy waszych zeznań. No chyba cię pogięło, stary. Nie dość, że przeszkodziliście nam w randce, to jeszcze każesz mi teraz zeznania spisywać. A wal się! Oczywiście. I cieka, Boże, ty masz zero umiejętności, naprawdę.
了解。
Zrozumiano. No i ja wiedziałam, że tak będzie. Satake odwrócił się do resztki oficerów, aby e, zająć się resztą pracy, jaka musiała zostać wykonana. Okazaki wyszeptał mi do ucha.
仕方のないことだけど、今日のデート、台 無 し に なっちゃうね。
No i do dupy. Wygląda na to, że dzisiaj musimy zrezygnować z naszej randki. No co za... Oh, wiedziałam, że nam to Otomate zrobi, a on się tak ładnie ubrał. I Chika tak się ładnie przygotowała. No i co? I dupa. E, tak, najwyraźniej tak musi być.
そうだね。
To prawda.
はあ、
A przecież dopiero co zaczęliśmy. No dokładnie, oni dopiero wyleźli z domu.
始まったばっかりだ。
Boże, co za niesprawiedliwość.
Okazaki westchnął niezadowolony. No, że tak powiem, e, pomrukując, ja też jestem niezadowolona, a ja zadałam mu pytanie. Okazaki? E, wcześniej prosto na niego pobiegłeś, prawda?
どうしてって？
Co masz na myśli, dlaczego? No przecież e, to jest nasz dzień wolny, nie byliśmy na to przygotowani, a on przecież miał e, broń. Poza tym sytuacja była chaotyczna. Zważywszy na to, czy, czy nie powinieneś zachowywać się mniej nierozważnie?
だって、どう見ても素人だったからね。
Cóż, ja mogę od razu powiedzieć, że jest on raczej amatorem.
腰だめに突っ込んでくるならともかく、あんな刃渡りで振 り 回したところで、そうそう人を 殺せないし。
Chyba że zwróciłby się od razu w moją stronę, to by wtedy mógł e, zabić mnie, wymachując tym nożem, e, ale nie, nie dałby rady, skoro robił to tak chaotycznie. Mhm. Ajku. Spojrzałam w dół, jakby zawstydzona tą bezpośrednią odpowiedzią. Wiem, że przecież był bardzo zdolnym S P, szczególnie, że to przecież mnie uratował tyle razy życie. Bardzo szybko był w stanie pozbyć się ludzi, którzy zagrażali, tak jak zrobił to wcześniej. Może to dlatego, że minęło już tyle czasu. Przecież tyle razy widziałam go, jak stawał naprzeciwko niebezpieczeństwa, nawet się nie wahając. Powinnam się do tego przyzwyczaić, ale wciąż czułam, jak moje serce szybciej bije.
実際に、あれが最善だったでしょ。
Poza tym, nie sądzisz, że to było najlepsze rozwiązanie tej sprawy?
下手したら、周囲 に被害が出ていたかもしれない。
Jeżeli bym się zawahał, ktoś mógłby zostać zraniony.
迷ってる暇はなかったんだ。
Nie było zbyt wiele czasu, żeby o tym myśleć. Masz rację, tak przypuszczam. To, co powiedział, wcale nie było złe. E, nie byłam e, tak wyszkolona jak S P, ale przecież także byłam e, ofi-, tak, oficjelem policji, chciałam powiedzieć, policjantką, e, która także ryzykowała swoje życie na rzecz innych. Powinnam przecież się z nim od razu zgodzić.
自分にも役割がある。
Mam rolę.
誰かを守れる自 分 には、ちゃ んと存在価値がある。
A to, czy jestem czegoś wart, pochodzi z umiejętności ochraniania ludzi.
そう 思えるから。
Tak właśnie myślę. No, pamiętam, żeś tak myślał, głąbie.
今 度こそ俺 はちゃんと守らなきゃいけない。
I tym razem wszystkich ochronię. No, powodzenia. Już nie był taki jak wcześniej. Wiem to, ale jakaś część mnie nie potrafiła tego zaakceptować, tego co on mówił.
O, to my już w chapterze dwa? You can have your cake and eat it. Nie możesz mieć swojego ciastka i go zjeść, a dlaczego? No i co? I dupa. I już jest późno.
思ったより時間かかっちゃったね。
Oj, zrobiło się później niż przewidywałem. E, zostaliśmy przesłuchani e, po tym, jak zatrzymaliśmy tego kryminalistę wcześniej. Kiedy nas wypuścili, było już popołudnie, a słońce zaczęło już zachodzić. Ja walę, to ile was tam trzymali?
うーん。これ か らどうしようか。
Okej, to co powinniśmy zrobić następnie?
今からでもデートはできるけど、時 間的にだいぶ 駆け足になっちゃうかな。
Wiesz, moglibyśmy kontynuować naszą randkę, ale musielibyśmy się naprawdę pośpieszyć. To prawda. Spojrzałam na czas i była już piąta po południu. Zanim dojedziemy na miejsce, będzie już późna noc. Myślę, że ledwo byśmy zdążyli do samego planetarium. Wybacz, ale czy moglibyśmy to przesunąć na jakiś inny dzień?
仕方ないか。
Tak, no nic na to nie poradzimy.
せかされたら、せっかくのデートがもったいないしね。
E, naprawdę byłaby szkoda, gdybyśmy wszystko zrobili tak na szybko. Westchnął niezadowolony, ja też jestem niezadowolona.
あ、そうだ。
A, no tak. Aha. Okazaki uderzył w swoją dłoń, jakby nagle dostał inspiracji.
じゃあさ、これか ら 俺 の部屋に行かない？
A chcesz do mnie przyjść? Wiesz, moglibyśmy porobić te wszystkie e, rzeczy, jakie robią pary w moim, e, <laughs> e, w mojej sypialni.
室内でも恋人らしいことはできるから。
osiemnaście plus alert. E, ale takie przyzwoite rzeczy, mam nadzieję.
不健全な方がいい？
A byłoby okej, gdybym zrobił te inne. O Jezu. Ty, ty mnie naprawdę pytasz jeszcze tak pomiędzy wszystkimi ludźmi? Ja dziękuję.
ごめんね。
O no wybacz.
ちゃんと健 全 な方だから安 心して。
Oczywiście, że będą przyzwoite, nie martw się.
実はこの間、面 白そうなディー ブイディー買ったんだ。
W sumie to mam całkiem interesujące D V D, a więc czemu nie wpadniesz do mnie na noc, żeby obejrzeć film?
だからうち で上映会 なんてどうかな。
To brzmi super. W takim razie...
えー、っと、これがビーストブイエスプリンセス。終焉のごふんとエターナルブレイド。
Okej, dobrze, miśki, słuchajcie, ale że tak powiem, film obejrzymy sobie w przyszłym odcinku, bo te odcinki, że tak powiem, ta gra jest krótsza i ja też nie chcę robić tak, żeby były e, za długie te odcinki, no bo e, po co, tak? I tak już się wystarczająco dzisiaj e, e, zdenerwowałam na tę grę. Ja wiedziałem, że Otomate nam coś takiego zrobi. Dlaczego nie można mieć fajnej randki, na której moglibyśmy dostać na przykład dużo C G? Dlaczego? No ale dobra. Nic, słuchajcie, że tak powiem, pooglądamy sobie film, aka poprzytulamy się w przyszłym odcinku. Także na dzisiaj ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Trzymajcie się, pa pa!